Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. W poniedziałek startuje nowy tydzień, czyli czas podsumować dzisiejszy dzień. Tradycyjnie rozpoczniemy od przekroju informacji, które w dniu dzisiejszym dla Ciebie przygotowałem. Zobaczymy również w dalszej części naszego spotkania podsumowanie topowych rynków zagranicznych, podsumowanie GPW. Zobaczymy nawet, jak radzi sobie złotówka w dniu dzisiejszym. Tak więc jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to na pewno warto pozostać, kliknąć subskrypcję oraz dzwoneczek, aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakąś swoją opinię na temat obecnej sytuacji, która dzieje się na świecie, w Europie, czy też na poszczególnych rynkach, to zapraszam do sekcji komentarzy, abyś tą właśnie swoją opinią podzielił się ze wszystkimi widzami. Dodatkowo wspominałem ostatnio, że miesiąc marzec jest dla mnie szczególnym miesiącem, gdyż obchodzę 5. urodziny kanału, tak więc czas szybko biegnie, 5 lat już minęło i z tej okazji przygotowałem nie lada gratkę dla wszystkich uczestników, czy to nowych, czy też obecnych, do tego, aby można było przedłużyć sobie dostępy, czy też rozpocząć przygodę z naszymi zamkniętymi spotkaniami właśnie w pakietach, gdzie mamy możliwość dołączenia do wszystkich portfeli, bądź do portfeli i przeglądu sektorowego, bądź do samego przeglądu sektorowego, czyli jedynego miejsca, gdzie spotykamy się najczęściej, bo to jest 20 spotkań w miesiącu, ponad 200 spółek, które sobie systematycznie oglądamy i jak widzisz, czekają mega, ale to mega obniżki i jeszcze dodatkowo bonusowo, jak już te obniżki wygasną, to wszyscy ci, którzy się załapią w tej pierwszej fazie, w tych pierwszych dniach, dokładnie do piątku, do 18, to jeszcze dla tych osób przygotuję specjalny kod zniżkowy, aby w przyszłym miesiącu również mogli sobie na tych samych warunkach przedłużyć ten dostęp. Tak więc bardzo atrakcyjna obniżka, warto na pewno z niej skorzystać. A teraz już przechodzę do pierwszych newsów. Popatrzmy, co się ciekawego dzieje. Rosja prosi Chiny o sprzęt wojskowy. USA ostrzegają przed konsekwencjami. Chiny bezwzględnie poniosą konsekwencje, jeśli pomogą Moskwie ominąć sankcje związane z wojną na Ukrainie, ostrzegł w niedzielę przedstawiciel Białego Domu. Doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego USA Jake Sullivan spotkał się w poniedziałek w Rzymie z wysoko postawionym chińskim dyplomatą i według źródeł w Białym Domu ma zasygnalizować możliwość sankcji ekonomicznych wobec Pekinu, jeśli udzieli on pomocy Rosji w wojnie z Ukrainą. Rosja zwróciła się w niedzielę do Chin z prośbą o sprzęt wojskowy w celu wsparcia inwazji na Ukrainę. Wywołało to obawy, że Pekin może podważyć zachodnie sankcje mające na celu pomoc ukraińskim siłom zbrojnym w obronie kraju, twierdzą amerykańscy urzędnicy cytowani przez Reutera. Twierdzenia amerykańskich urzędników, że Rosja poprosiła Chiny o przekazanie sprzętu wojskowego do użycia na Ukrainie, to dezinformacja rozsiewana przez USA, oświadczyło w poniedziałek chińskie MSZ. I widzimy, że robi się coraz to ciekawiej. Przepracowany personel Czarnobyla zaprzestaje napraw związanych z bezpieczeństwem. Pracownicy obsługujący zakłady utylizacji odpadów radioaktywnych w elektrowni nuklearnej w Czarnobylu przestali przeprowadzać naprawy związane z bezpieczeństwem, ponieważ są przemęczeni. Nie mieli odpoczynku od czasu zajęcia tej elektrowni przez Rosję, poinformowała w niedzielę Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej, powołując się na informacje otrzymane od ukraińskiego Urzędu Dozoru. Popatrzmy dalej, co się dzieje. 19. dzień wojny. Rosja zwerbowała ponad 1000 Syryjczyków, 400 już jest w Ukrainie.
Poniedziałek jest 19. dniem inwazji Rosji na Ukrainę. Rosjanie nie przestają w bombardowaniu ukraińskich miast. Wykorzystują również infrastrukturę cywilną do rozmieszczania broni. We Lwowie po wczorajszych wydarzeniach rozpoczęto zabezpieczanie najcenniejszych dzieł sztuki. Dziś ma się odbyć kolejna tura rozmów pomiędzy Kijowem a Moskwą. Niemcy chcą kupić amerykańskie myśliwce F-35. Niemcy chcą zastąpić swoje starzejące się samoloty bojowe Tornado nowszymi maszynami, prawdopodobnie amerykańskimi myśliwcami F-35, poinformowała w poniedziałek agencja Reutera. Tornado to jedyny niemiecki odrzutowiec zdolny do przenoszenia amerykańskich bomb nuklearnych przechowywanych w RFN na wypadek konfliktu. Niemieckie siły powietrzne używają tego odrzutowca od lat 80., a Berlin planuje wycofanie go z użytku między 2025 a 2030 rokiem. Francja chce nałożyć sankcje na kolejne osoby z otoczenia Putina. Władze Francji chcą nałożyć sankcje na kolejne kilkadziesiąt osób z otoczenia prezydenta Władimira Putina w związku z rosyjską inwazją na Ukrainę. Wszystkie opcje są na stole, aby wzmocnić już wprowadzone sankcje, poinformował w poniedziałek minister gospodarki i finansów. Lećmy dalej. 9 milionów Rosjan może stracić pracę wskutek sankcji. Do końca roku pracę może stracić około 9 milionów Rosjan, wynika z danych przedstawionych przez Centrum Przeciwdziałania Dezinformacji przy Ukraińskiej Radzie Bezpieczeństwa i Obrony. Wskutek wprowadzonych sankcji bez pracy zostało na ten moment 100 tysięcy obywateli Rosji. Lećmy dalej. Bayer zawiesza działalność w Rosji i Białorusi, ale nie do końca. Popatrzmy na kilka szczegółów. W odpowiedzi na inwazję Rosji na Ukrainę firma Bayer wstrzymała wszelkie wydatki w Rosji i na Białorusi, które nie są związane z dostarczeniem niezbędnych produktów dla zdrowia i rolnictwa, oświadczył w poniedziałek Bayer. Bayer podjął decyzję o wstrzymaniu wszelkiej działalności gospodarczej w Rosji i na Białorusi. Postanowił zawiesić wszelkie działania reklamowe i inne działania promocyjne. Ponadto spółka wstrzyma na czas nieokreślony projekty inwestycji kapitałowych i nie będzie podejmować jakichkolwiek przedsięwzięć biznesowych. Spółka podkreśliła, że zapewni stały dostęp do produktów zdrowotnych i rolnych. Ponadto poinformowała, że w sezonie wegetacyjnym 2022 przekazała już rolnikom w Rosji niezbędne środki produkcji rolnej, aby zmniejszyć dodatkową presję na światowy system żywnościowy. Idźmy dalej. Gazprom będzie kontynuować dostawy gazu do Ukrainy. Rosyjski koncern gazowy Gazprom poinformował w poniedziałek, że kontynuuje przesyłanie gazu przez Ukrainę. Ilość gazu wynosi 109,5 miliona metrów sześciennych dziennie, czyli nieznacznie mniej niż 109,6 miliona dzień wcześniej, podał Reuters. Lećmy dalej. Złoty odzyskuje teren. Kurs euro mocno w dół. Poniedziałkowy poranek przyniósł dynamiczną kontynuację odreagowania sprzed tygodnia. Kurs euro spadał już o prawie 5 groszy.
Złotego wspierają spekulacje związane z odblokowaniem KPO oraz dalszymi podwyżkami stóp procentowych. I za chwilę zobaczymy sobie na dalszej części podsumowania poszczególne waluty do złotówki. Lećmy dalej. KNF. Wynik finansowy banków w styczniu był o ponad 214% wyższy niż przed rokiem. No to pięknie, popatrzmy. Wynik finansowy netto banków na koniec stycznia 2022 roku wyniósł 1 700 000 000 i był wyższy o 1 100 000 000, czyli o 214,6% rok do roku od wyniku osiągniętego na koniec stycznia 2021 roku, podała KNF w poniedziałek. KNF podała także, że na koniec stycznia tego roku 10 banków, w tym 9 komercyjnych i 1 spółdzielczy, wykazało łączną stratę w wysokości 100 milionów złotych. Banki te miały około 14,8% udziału w aktywach sektora. Pozostałe banki w sektorze wykazały łącznie zysk w wysokości 1 700 000 000. Z danych KNF wynika również, że wolumen kredytów brutto w sektorze niefinansowym w styczniu tego roku zwiększył się o 3,5 miliarda. Popatrzmy na bardzo ciekawy news. Orlen obniża ceny benzyny i oleju napędowego na stacjach. No, cóż to się stało? Popatrzmy. Obniżamy ceny na stacjach. Ropa o 34 grosze na litrze do średniego poziomu 7,55, a benzynę o 20 groszy do średniego poziomu 6,79. Działamy zdecydowanie, żeby polscy kierowcy tankowali najtańsze paliwo w Europie. W Czechach litr benzyny kosztuje w przeliczeniu 7,54, a na Litwie 8,81, napisał na Twitterze Daniel Obajtek. Tak więc widzimy, no dzieje się. Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz. Lećmy dalej. PKN Orlen sprowadził około 130 tysięcy ton ropy z norweskich złóż. PKN Orlen sprowadził około 130 tysięcy ton ropy z norweskich złóż na Morzu Północnym. Orlen porozumiał się również w sprawie zwiększonych ilości innych dostaw spoza kierunku wschodniego. To nie pierwszy i jedyny tankowiec. Mamy umowy długoterminowe. W następnych tygodniach będą wpływać następne tankowce, które będą nas zabezpieczać, powiedział podczas briefingu prasowego prezes Orlenu Daniel Obajtek. Poczyniliśmy też zamówienia, które gwarantują pracę rafinerii na kilkanaście miesięcy do przodu, dodał. Prezes Obajtek poinformował, że Orlen jest przygotowany. Jest w kontakcie z partnerami w zakresie dostaw ropy w przypadku ewentualnych sankcji na Rosję. Popatrzmy dalej. Obligacje oszczędnościowe wróciły do łask Polaków o włos od rekordu. Nieznaczna podwyżka oprocentowania obligacji oszczędnościowych w lutym oraz zapowiedź pozostawienia oferty bez zmian w marcu wystarczyły, by przekonać Polaków do wyraźnego zwiększenia zakupów rządowego długu. W lutym Ministerstwo Finansów pozyskało ze sprzedaży obligacji oszczędnościowych aż 5 miliardów 360 milionów, co jest drugim najwyższym wynikiem w historii. Podobnie jak w rekordowym kwietniu 2020 roku był to zapewne efekt zmian w rządowej ofercie dla oszczędzających. No to popatrzmy, jak to wygląda. Polaków nie zniechęca do zakupów rządowego długu bardzo niski zwrot z inwestycji. Obligacje 3-miesięczne dają zarobić 1% brutto w skali roku. Tymczasem inflacja oscyluje w okolicach 10%.
W lutym oszczędzający ulokowali w tych papierach rekordowe 2 miliardy 460 milionów. Biorąc pod uwagę, że ministerstwo odkupiło wówczas obligacje 3-miesięczne wyemitowane w listopadzie za blisko 2 miliardy, to zaangażowanie inwestorów wzrosło w miesiąc o około 500 milionów. Po tym, jak spadło przeszło 600 milionów w lutym. Obecnie w obligacjach 3-miesięcznych przynoszących prawie dwucyfrową realną stratę. Inwestorzy mają ulokowane około 5,5 miliarda złotych. Daj znać w komentarzu, czy to jest dla Ciebie atrakcyjne oprocentowanie. Popatrzmy dalej, co się dzieje. Torpol planuje przeznaczyć na inwestycje w 2022 roku około 22,9 miliona złotych, poinformował w poniedziałek prezes spółki. Spółka nie obserwuje obecnie istotnych zakłóceń w łańcuchu dostaw, choć pojawiają się pierwsze pojedyncze informacje o ich wstrzymaniu czy przesunięciu terminu. W 2021 roku grupa zrealizowała inwestycje na poziomie około 37,6 miliona. Torpol opublikował w piątek roczny raport finansowy. Grupa odnotowała w 2021 roku 77,1 miliona skonsolidowanego zysku netto wobec 48,6 miliona rok wcześniej, czyli bardzo ładny przyrost. Przychody netto ze sprzedaży wyniosły w 2021 roku 1 121 milionów wobec 1 392 miliony rok wcześniej. Zysk ze sprzedaży brutto wyniósł 145,5 miliona wobec prawie 100 milionów w 2020 roku, a zysk operacyjny ukształtował się na poziomie ponad 105 milionów wobec 63,6 miliona rok wcześniej. EBITDA grupy wzrosła rok do roku o 47,3% do ponad 127 milionów. I zobaczmy, jakie nastroje obecnie panują na rynkach zagranicznych. Widzimy, że tutaj indeks strachu pokazuje nam ekstremalny strach na poziomie 17. Jeżeli chodzi o poszczególne państwa, to widzimy, że dzisiaj rynek się dosyć mocno podzielił. Na przykład totalna wyprzedaż na rynku w Chinach, na przykład Izrael się wyprzedawał, Południowa Afryka się wyprzedawała, Australia również na czerwono, Tajwan się podzielił. Widzimy, że za to zieleń mamy w Indiach, Japonii, Wielkiej Brytanii, czy też na przykład na rynek kanadyjski jest podzielony. Tak więc widzimy, że dzisiaj świat zdecydowanie podzielony. Tak więc zobaczmy, jak się zachowuje na przykład S&P 500 w tym momencie, bo tutaj widzimy, że na przykład sektor finansowy bardzo ładnie dzisiaj odreagowuje. Visa rośnie ponad 3%, Mastercard prawie 3%, JP Morgan 2,5%, Bank of America 3,35%. Popatrzmy, ale za to Tesla traci 2,7%, Microsoft odbija 0,8%, Amazon traci 1,5%, Google 1,2%. Tak więc widzimy, że rynek również jest podzielony. To zerknijmy sobie na topowe indeksy, co tutaj się wyprawia. Giełda w Rosji cały czas, jak widzimy, zatrzymana. Jeżeli chodzi o ropę, to widzimy, że ropa kontynuuje swoje zejścia. W tym momencie za baryłkę trzeba zapłacić ponad 104 dolary. DAX dzisiaj pnie się do góry 13 936 punktów, S&P 500 w tym momencie schodzi korekcyjnie 4204 punkty, Nasdaq spada 13 185, Dow Jones w zatrzymaniu 33 160 punktów i Russell, jak widzimy, spada 1955 punktów, a przypominam, że w najbliższą środę, jak jesteś u mnie na Twitterze, to już o tym wiesz od dawna, że czekamy na Fed i pierwszą podwyżkę w Stanach Zjednoczonych od bardzo długiego czasu. Jeżeli chodzi o metale, to widzimy, że srebro dzisiaj również tanieje mocno, 25 dolarów 11 centów za uncję, złoto też w dół 1954 dolary za uncję i waluty do złotówki. Popatrzmy, jak frank dzisiaj mocno tanieje, 4,59, funcik też w dół 5,61, euro w dół 4,72 i dolar również w dół 4,30. Tak więc widzimy, że złotówka nam się w dniu dzisiejszym ciekawie umacnia. I przejdźmy na następne rynki, czyli oczywiście rynek krypto. Tutaj indeks strachu i chciwości pokazuje nam poziom 23 na jednym, na drugim strach na poziomie 30, a jeżeli chodzi o topową setkę, dziesiątkę i trójkę, to widzimy, że Bitcoin tutaj mamy spadek zaledwie o 19 setnych, jedna sztuka kosztuje 38 927 dolarów, Ethereum 45 setnych w dół, 2573 dolary za sztukę i jak widzimy na przykład Binance Coin 368 dolarów, 1% na minusie w ciągu ostatniej doby. Przypominam, że dostęp na przykład do giełdy Binance, czyli topowej, największej, najlepszej giełdy krypto na świecie, umieszczam na głównym kaflu kanału w tym miejscu. A obok dwie podstawowe giełdy, które w prosty sposób umożliwiają zakup swoich pierwszych kryptowalut za złotówki. Pozostałe giełdy umieszczam w opisie. I jeżeli chodzi o dalsze miejsca, to widzimy, że największe dzisiaj wzrosty to jakiś Game.com, który rośnie jakieś nie wiadomo jakie procenty, zastraszające. THORChain dzisiaj 20% wybija też ładnie, na przykład Elrond dzisiaj zyskuje 3%, czy OKB dzisiaj 2,72 na plusie. Tak więc widzimy, że nie ma tutaj żadnego szaleństwa w topowej setce, a największe spadki dzisiaj notuje Hex, tracąc 13%, Chiliz tracąc 8,46, BTT 7,31 czy Fantom 6,76. A pamiętajmy, że Bitcoin też będzie bardzo intensywnie reagował na to, co będzie się działo w środę i też wspominałem o tym dzisiaj, dokonując naszego dzisiejszego spotkania w portfelu krypto, do którego również Cię serdecznie zapraszam. I jeżeli chodzi o obecną sytuację, to przede wszystkim przypominam, że skoro poniedziałek, to na karcie społeczność wystartowała nasza ankieta, w której możesz współdecydować o tym, jaki przegląd w najbliższą niedzielę sobie zobaczymy. W dniu wczorajszym obserwowaliśmy sektor bankowy, tak więc wszystkie banki były dostępne na sektorowym, kilka wybranych na przeglądzie otwartym na YouTubie. W tym momencie, jak widzimy, mamy 152 oddane głosy, za wszystkie głosy duże dzięki. Mamy do wyboru m.in. gaming, który w tym momencie zwycięża, 34% oddanych głosów, spółki z mWIG 40, 13, indeksy z GPW 12, spółki z WIG Ukraina 23, czy banki też również wrzuciłem 18, tak więc te możliwości dałem do wyboru na ten tydzień. Przypominam, że w tym tygodniu na przeglądzie sektorowym będziemy obserwować te topowe, najważniejsze indeksy, między innymi w tym tygodniu, z tego co pamiętam, mamy rozpisane również spółki z WIG 20, tak więc na pewno warto również być uczestnikiem tych spotkań, tym bardziej, że po tych zniżkach dosyć mocnych urodzinowych, które tutaj również przygotowałem, warto do nas dołączyć. I jeżeli chodzi o podsumowanie dzisiejszej sesji na GPW, to popatrzmy, z czym się rynki dzisiaj mierzą. Na listach otwartych, na które masz wpływ, oczywiście możesz to podrzucać każdą kolejną nową spółkę w komentarzu z uzasadnieniem. To tutaj widzimy, że na pierwszym zestawieniu mamy Pamapol, który rośnie 4,8%, Sanwil 4,6%, A w korekcie mamy PGNiG, który traci 4,76 czy PGE 4,65. Liderem obrotu w tym zestawieniu jest właśnie PGNiG 31 milionów. Na liście pod obserwację na rok tutaj Mobruk zyskuje 1,6, Vigo System 1,47, w korekcie Orlen 4,9 czy Lotos 3,68, a liderem obrotu jest Orlen 131 milionów. Na liście półrocznej Agroliga zyskuje dzisiaj 9,47%, Kaspar 2,78, w korekcie Lotos traci 3,68 i jest też liderem obrotu 25 milionów. Na zestawieniu produkcyjnych spółek tutaj największe wzrosty to Helio 5,23, Pamapol 4,84, a w korekcie PC Exol 5,61, liderem obrotu PC Exol 826 tysięcy czy Pamapol 584 tysiące. Na WIGTechu tutaj mamy największe wzrosty w wykonaniu Atende 4,78, OAT 4%, w spadkach mamy DataWalk 7,2%, Orange 5,43%, liderem obrotu Orange 15,5 miliona, 13 milionów cyfrowy. Jeżeli chodzi o debiutantów, to popatrzmy dzisiaj One Solution 12,4% na plusie, Eko 8,5%, Grupa Pracuj czy STS Holding delikatnie powyżej zera, Hydra bez zmian. Jeżeli chodzi o spółki dywidendowe, to tutaj widzimy, że Orange traci 5,4%, Santander 2,21%, a największe wzrosty to Dektra 5% czy Wielton 3,38%, liderem obrotu PKO BP 123 miliony. Na spółkach energetycznych w dniu dzisiejszym tylko dwie w zielonych barwach, jest to CES 1,43 czy PEP 78 setnych. Najmocniej dzisiaj traci PGE 4,65 czy Będzin 4,62, a liderzy obrotu to PGE 26 milionów. Na turystyce widzimy, że dzisiaj w zielonych barwach tylko jedna spółka, czyli Rainbow rośnie o 3%, a traci najmocniej Interferry 2,8 czy Enter 2,46. Jeżeli chodzi o odzieżówkę, to tutaj widzimy, że Hurtimex odbija dzisiaj 10%, Exotic 8,62, a w odwrocie mamy LPP, które traci potężnie 10,9%, CCC 5,66, tak więc 63, tak więc mamy cofki po tych ostatnich odbiciach. LPP liderem obrotu 59 milionów. Na gastronomii dzisiaj, jak widzimy, mamy największe spadki. Amres spada 4%, Bańka 600, jeżeli chodzi o obroty i tutaj 4% na minusie. Mex Polska i Sphinx również na wynikach ujemnych, pozostałe spółki bez obrotu. Jeżeli chodzi o spółki ukraińskie, tutaj widzimy, że Kernel odbija prawie 15%, a Starta 6%, tak więc widzimy, że no inwestorzy tutaj lubią przygody na tak ryzykownych teraz spółkach, jakimi są spółki właśnie z WIG Ukrainy. Agroliga również ładnie 9,47. W odwrocie mamy tylko Wostar 1,71 i oczywiście Kernel jest liderem obrotu 9,200, a Starta ma 2,800 na obrocie. Jeżeli chodzi o pogromców, to w dniu dzisiejszym za to Mabion zaskoczył chyba wszystkich, bo mamy spektakularne odbicie, jak wiesz, jaki news za tym stoi, no to mamy tutaj prawie 27%, jak ktoś się załapał, to gratuluję. Biomet Lublin 16 również ładnie wraca, Genix One 9,27, czyżby znów jak szkodnik zaczął straszyć? Ciekawa sytuacja. W odwrocie Medcamp traci 11,4%, Beard 2,86, a liderem obrotu jest Mabion 11 300 czy Mercator 9400. Jeżeli chodzi o WIG budownictwo, to popatrzmy tutaj, Trakcja zyskuje 5,4, PKBX 5,37, w odwrocie mamy Vistal 3,77 czy Atrem 3,64, a liderem obrotu jest Budimex, Bańka 600, Bańka 100, Mirbud. Jeżeli chodzi o nieruchomości, to w dniu dzisiejszym mamy Plaza Center 7% na plusie, CP Grupa 6,61 na małym obrocie, w odwrocie Wikana traci 4,48 czy Alta 4,13, a liderem obrotu jest Develia 2,400. Jeżeli chodzi o gaming, to popatrzmy w dniu dzisiejszym. Największe wzrosty to Iron Wolf 22%, Megapixel 17, 8,77 Detalion, MedMind 6,49, pozostałe spółki tak jak tutaj widzisz, no szaleństwa, jak podsumowałem portfel pod gaming, bo robię to systematycznie co tydzień, no raczej tam też w ubiegłym tygodniu nie obserwowaliśmy. Za to największe spadki to Cherry 9,79, Gamivo 8,16 czy Games Operator 5,75 i tak to wygląda dalej, jeżeli chodzi o spadki w dniu dzisiejszym. Popatrzmy, jak tam Król sobie radzi, bo jest liderem dzisiejszych obrotów, 49 milionów, traci dzisiaj 0,5%. Farm 51 dzisiaj również spada, 88 setnych, 9 milionów na obrocie, TS Games 5 milionów na obrocie, Bańkę 300, Huge, Playway, Bańka 200, sam indeks traci 0,5%, kurs to 17 663 punkty. No i popatrzmy, co ciekawego dzieje się również na shortach, czy jakieś mamy zmiany, czy też nie, bo jeżeli chodzi o rejestr krótkiej sprzedaży, to mamy tutaj dwa shorty na Allegro, cztery shorty na CD Projekcie oraz short na LiveChat oraz oczywiście TS Games. Popatrzmy dalej, co się dzieje na sektorze bankowym, bo tutaj widzimy, że dzisiaj Alior zyskuje prawie 3%, Unicredit 1,92, a Getin procent, na plusie również Getin Noble czy Santander, najmocniej za to spada mBank 3,66 czy Santander 2,21. Liderzy obrotu to PKO BP 123 miliony, PKO SA 87, a sam indeks cofa 70, kurs to 7112 punktów. Na OZE dzisiaj, jak widzimy, największe wzrosty to LQ 9%, Volt 6,34 czy Brass 3,75, a w odwrocie mamy Sundragon, który traci potężnie, bo 20%, Berg Holding 8% i liderem obrotu jest LPEP Bańka 300, a Sundragon 605 tysięcy. Lećmy dalej, popatrzmy na indeksy, bo w dniu dzisiejszym, jak widzimy, leki na prowadzeniu, tak więc Mabion zrobił robotę 8,69 na plusie, spożywka 7,85 i jak widzimy z głównych indeksów tylko dzisiaj jeden w zielonych barwach, jest to SWIG 80, 23 setne na plusie, 18 618 punktów, a w odwrocie odzieżówka traci najmocniej 8,91, paliwa 4,5 i z głównych indeksów popatrzmy, WIG20 oberwał mocno 3% w dół, 1972 punkty na zamknięciu i jeżeli chodzi o mWIG 40, tutaj też mamy spadek 27 setnych na minusie, 4375 punktów. Jeżeli chodzi o WIG20, to tylko dwie spółki w zielonych barwach, jest to Mercator 4,77 i PZU 22 setne. Pozostałe spółki, jak widzimy, w ruchach spadkowych najmocniej obrywa LPP, tracąc prawie 11%, Dino 5,75 czy CCC 5,63, tak więc rynki już się boją, a wiemy, ten tydzień będzie bardzo, nerwowym tygodniem, bo wiemy wszyscy, na co czekamy. Jeżeli chodzi o obroty, to Orlen 131 milionów, 123 PKO BP, KGHM 105 i jeżeli chodzi o mWIG 40, czyli średnie spółki, to w dniu dzisiejszym widzimy, że liderem wzrostów zdecydowanie jest Mabion 20 prawie 7%, 16 Biomet Lublin, Kernel 14 i jeżeli chodzi o największe dzisiaj spadki, to DataWalk traci 7,2, Famur 4,5%, a liderem obrotu jest mBank 22 miliony, 22 również Alior. Na sWIG 80, czyli na małych spółkach, popatrzmy, co się dzieje. Tutaj największe wzrosty to Astarta 6%, Trakcja 5,4, PKBX 5,37, w odwrocie R22 traci prawie 5%, 4,30 PCF czy Serinus 3,81, a liderem obrotu jest Bogdanka 13,200, 12,900 Lubawa. Popatrzmy dalej, co się dzieje, jeżeli chodzi o New Connect. Tutaj widzimy, że największe wzrosty to DOC 30%, EasyCal 25%, na większym obrocie co się rzuca Carlson 12,69, 900 tysięcy obrotu, czy One Solution 12% na plusie i 327 tysięcy. Za to popatrzmy, co się dzieje z drugiej strony, jeżeli chodzi o największe spadki i widzimy, że w dniu dzisiejszym jest to Sundragon 20% i 605 tysięcy, AcceptFin 19,4 na minusie, MCPL 16%, czy na większym obrocie coś jeszcze mamy? O, tyle. Jeżeli chodzi o obroty, popatrzmy na milionerów, czyli spółki, które przekroczyły dzisiaj magiczną barierę miliona złotych i dzisiaj jest to Farm 51 9 milionów, a Emtazja Bańka 600. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, czyli WIG, popatrzmy, co tutaj się ciekawego dzieje i widzimy, że Eurohold 28% na plusie, Ursus 28%, Ursus? Ursus czasami nie jest w upadłości? Nie wiem, czy tam się coś zmieniło, daj znać w komentarzach, coś wiesz. Mabion 26, tak więc widzimy, że przepięknie tutaj mamy wzrosty. Ja sobie w tle odpalę statystyki, bo jestem ciekawszy, jakie dzisiaj obroty na sesji, ale raczej nie powinny być mega jakieś nie wiadomo jak duże. I jeżeli chodzi o dalsze pozycje, to widzimy, że Arbeit zyskuje 25%, Biomet Lublin 16, 16 również Gobarto, Kernel prawie 15 czy 12 Resbud. Jeżeli chodzi o transakcje, to zawarto ich w dniu dzisiejszym 167 795 sztuk, a obroty wynosiły 1 357 290 479 zł, tak więc dosyć ciekawie. Popatrzmy z drugiej strony, to się przeceniało dzisiaj najmocniej. No i widzimy, że zdecydowanie dzisiaj LPP prowadzi 10,9% na minusie, Ferrum 7,5%, Reino 7,53% czy DataWalk 7,20%. I liderzy obrotu, oprócz oczywiście WIG20, mamy kogoś, kto tutaj się wysoko wdarł w tą listę? Nie mamy nikogo. Ok, no to zerknijmy jeszcze na wykresy i tutaj widzimy, że WIG koryguje te ostatnie wzrosty, tak więc nawet nie dobili do górnych ograniczeń tego range'a, a już odpadają, ale mieszają się cały czas w swoim sosie właśnie w tym obrębie szerokiego range'a. Jeżeli chodzi o WIG20, podobnie, analogiczna sytuacja, też niestety odpadli od tych poziomów, które poprzednio wyznaczyli i o co walczymy? Oczywiście o utrzymanie się w tym szerokim range'u, czyli pierwsza bariera do pokonania to jest 1950, potem 1900 to są ciekawe poziomy wsparcia. Jeżeli chodzi o sWIG 80, no popatrzmy tutaj, no próbujemy swoich sił, chociaż się zatrzymaliśmy, jednak ta luka, którą tutaj próbują domknąć, ta luka bessy, która spowodowała się na tym strachu, jest jednak silnym oporem, gdyż no jak widzimy, próbują cały czas, ale jeszcze nie byli w stanie silnie dojść do 19 tysięcy punktów. I jeżeli chodzi o mWIG 40, to tutaj mamy analogiczną sytuację. Popatrzmy, jak pięknie tutaj kiszą się na tym płaskim range'u, na tych dniówkach. Popatrzmy, jak trudno im jest dobić nawet do tego poziomu 4,5 tysiąca punktów, nie wspominając już o tym, że tutaj też musimy pokonać i zamknąć tą lukę bessy, która na tym strachu na rynku się oczywiście tutaj pojawiła. Tak więc sytuacja na rynku jest bardzo ciekawa. Daj znać w komentarzu, jak Ty to oceniasz i oczywiście zapraszam do skorzystania z urodzinowych obniżek, które dla Ciebie przygotowałem. Myślę, że to jest bardzo atrakcyjny koncept, z którego na pewno warto sobie skorzystać. Tak więc pozdrawiam, trzymam kciuki za wyniki. Na razie, hej.